Witam wszystkich oglądających bardzo serdecznie na kolejnym wywiadzie z cyklu Znani nam nieznani. Dziś moim gościem jest Mariusz Czerkawski. Witam Cię bardzo serdecznie i dziękuję za przyjęcie zaproszenia.
Witam. Nie ma problemu, bardzo miło.
E, Mariusz, mija pięć lat od kiedy przeszedłeś na sportową emeryturę i powiedz mi, e, jak Ci na tej emeryturze jest, bo chyba na nudę nie możesz narzekać.
No nie, właśnie teraz nie wiem, od czego zacząć, bo czasu mamy określony czas, a pytań widzę przygotowałeś sporo, także e, naprawdę tak, dużo się dzieje. Teraz nowy projekt wyszedł z, z, z drużyną K H L, czyli Kontynentalnej Hokejowej Ligi z, z Gdańska. E, prezes e, Sakawiczka, który jest, e, który jest Łotyszem, dał mi propozycję zostania dyrektorem sportowym drużyny, nowo powstałej drużyny, która de facto grałaby tylko w, w lidze rosyjsko, no można powiedzieć, z Ukrainy jest drużyna, i z Białorusi, i, i z Czech, ze Słowacji, ma być z Chorwacji, może z, z, z Włoch, Węgry chyba się wycofają.
Mhm.
Także to może być ciekawy projekt, to jest jedno i nie wiadomo, czy to będzie już na ten sezon, czy dopiero na przyszły.
Mhm.
Drugi projekt to jest absolutnie od, od dwóch, trzech lat zajmuję się stowarzyszeniem Sport, Stowarzyszenie, Stowarzyszenie Sport siedem, którym jestem prezesem i założycielem, i przez to stowarzyszenie organizujemy zajęcia na Białych Orlikach.
Mhm.
W tym roku był pilotażowy program. Byliśmy w ośmiu województwach. Mam nadzieję, że w przyszłym roku będzie to jeszcze szerszym, szerszym echem się od, od, odbije, bo będzie mieć więcej dzie- dzieci, których, z którymi, z którymi możemy mieć zajęcia i, i rzeczywiście tych białych orlików jest około stu w Polsce, także, także no, różnica duża porównując do zielonych orlików, ale gdzie jest, gdzie jest dwa i pół tysiąca, ale tak nieźle, także dzieciaków odwiedzam w różnych miejscach poprzez Biłgoraj i Iwanowice, e, Mińsk Mazowiecki, Ełk, także e, naprawdę, naprawdę jest, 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 jest kupy frajdy.
Mhm. Ale i tak chyba nie jest źle. Mhm.
E, oczywiście swoje sprawy e, gdzieś tam biznesowe, z drugiej strony teraz wyjeżdżam na, mm, na kadrę jako team leader z, z reprezentacją Polski w hokeju na lodzie. No i oczywiście moja pasja wielka, jakim jest, jakim jest golf, czyli turnieje międzynarodowe, turnieje w Polsce, cykl różnych turniejów, wyjazdy, e, trochę treningów, ale, ale, ale to jest na pewno od, od trzech lat taka moja perełka i e, także dużo, dużo rzeczywiście się dzieje.
Mhm. Mhm.
Podejrzewam, że coś zapomniałem oczywiście, ale, ale no przynajmniej to mi się przypomniało, co teraz.
I tak lista jest spora. A powiedz mi, czy ty nie miałeś problemów, żeby przestawić się do tego nowego trybu życia, bo wcześniej przez wiele lat no, hokej organizował całe twoje życie i całe twoje życie było skupione wokół tego, a tu nagle tego nie ma.
W takim wymiarze jak wcześniej.
Tak, to, to prawda, tylko że ja doszedłem do tego wniosku sam i, i e, że chyba czas kończyć.
Mhm.
E, myślałem o, o tym, o tym, żeby zakończyć karierę mm, kiedyś w wieku trzydziestu pięciu lat, później oczywiście mi się to przeciągnęło o jeden, o jeden rok, miałem trzydzieści sześć i to przejście było takie dosyć łagodne, bo, bo, bo rzeczywiście e, mentalnie, nie, bo mentalnie właśnie jakby już byłem, byłem przygotowany, wiedziałem, że już więcej z siebie nie, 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 nie wycisnę naprawdę na najwyższym międzynarodowym poziomie, bo, bo jednak i, i trochę już, już ciało mówiło nie i, i, i mentalnie też ciężko codziennie budzić się i, i harować i, i cały czas myśleć, wszystko podporządkować jednej, jednej, jednej rzeczy.
Mhm. Czyli nie było tak, że budzisz się i kurczę, gdzie trening, gdzie trening? Mhm. Mhm.
E, Ale sportowo dalej byłem aktywny, bo wcześniej był tenis, też wieloletnia moja pasja, granie w tenisa, ale później jednak już po roku, po zakończeniu kariery zosta-, zostałem zapoznany z właśnie z, z, z dyscypliną, jaką jest golf i no i tenis niestety odszedł na, na bok i, i, i już później rzeczywiście tylko, był, tylko było granie na polach golfowych.
Mhm.
E, także to daje mi tą rywalizację, dalej mi daje mm, tą adrenalinę związaną z, tak, z, z, z duchem walki, z, z, z jakimiś tam wyzwaniami.
Mhm. Ducha walki. Mhm. A jak często zdarza ci się obecnie założyć łyżwy i wjechać na taflę?
E, no przez te białe orliki i, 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 i spotykania z młodzieżą i jeżdżenie po różnych, po różnych miejscowościach w Polsce to dosyć często.
Mhm.
E, znaczy dosyć <laughs> często, no częściej niż na przykład pierwszy, pierwszy rok czy dwa. Oczywiście grałem kilka meczów w roku takich charytatywnych. Zawsze w, też w Tychach gramy taki mecz w styczniu przy okazji Orkiestry Świątecznej Pomocy. E, ale, ale no można to liczyć w kilkanaście razy może w roku, jak, jak ubieram łyżwy.
Mhm. Wróćmy jednak trochę do twoich początków. Ty jakiś czas temu wydałeś książkę, w zasadzie wywiad rzeka z tobą, Życie na lodzie. I tam na jednej z pierwszych stron jest dedykacja dla wszystkich tych, którzy odnaleźli w życiu pasję. Kiedy ty zrozumiałeś, że to właśnie hokej jest twoją pasją? Bo jako dziecko rozwijałeś się sportowo na wielu płaszczyznach.
Tak, tak, rzeczywiście e, rozwijałem się na wielu płaszczyznach, bo, bo jeździłem bardzo dużo na rowerze, specjalną kolarzówkę miałem taką kupioną przez rodziców, bo chciałem być Szurkowskim e, i, i grałem w piłkę, bo chciałem być Zbyszkiem Bońkiem, kto nie chciał być wtedy w latach osiemdziesiątych e, i miałem jedną z lepszych drużyn w naszym mieście, e, bo mieliśmy takie dosyć duże rozgrywki w, e, osiedlowe. E, I oczywiście reprezentowałem naszą szkołę, podstawówkę, byłem w klasie sportowej we wszystkich dyscyplinach praktycznie, czy w kosza, czy w ręczną, czy, czy, czy przełaje, czy lekkoatletyka, czy skok w dal, także można powiedzieć lekkoatletyka ogólnie, e, patrząc na to.
Mhm.
Także rzeczywiście sportowo, sportowo Byłem bardzo aktywny, ale, ale powiem Ci szczerze, że w wieku dziewięciu lat miałem do wyboru jechać albo na, na obóz z trampkarzami G K S-u Tychy, piłkarzami. Eee, w końcu się nazywali tak fajnie trampkarze. Eee, <laughs> albo właśnie z młodymi hokeistami, oczywiście w moim wieku. I, i wybrałem hokej i wtedy już powoli zaczęło mi się krystalizować, że, że mimo wszystko te inne sporty gdzieś tam uprawiałem i bardzo byłem aktywny, to jednak wiedziałem, że hokej jest tym sportem, przy którym zostanę, który najbardziej mi się podoba, który, w którym się zakochałem i, i, i to był taki sport wyjątkowy, bo, bo jednak wiadomo, że w innych dyscyplinach, czy w siatkę, czy w ręczną, czy w piłkę, każdy potrafi kopnąć, każdy potrafi rzucić, każdy potrafi przebiec.
Że to to... Mhm. Mhm.
W hokeju nie każdy potrafi grać i nie każdy potrafi jeździć nieźle na łyżwach i nawet jak mu się udaje trochę do przodu, to później ma ciężko z zahamowaniem, ciężko ma w ogóle z obróceniem się i przejścia do jazdy tyłem.
Mhm.
E, także jeżeli ktoś potrafi, to jest rzeczywiście gdzieś wyjątkowo, wyjątkowo e, uzdolniony, bo, bo, bo trzeba mieć wszystkie inne cechy w miarę poukładane, żeby dawać sobie radę na łyżwach. E, no z tym nie mają problemu na przykład Kanadyjczycy, bo tam każdy potrafi jeździć na łyżwach.
Mhm.
<laughs>
Ale w latach osiemdziesiątych, kiedy ty zaczynałeś, chyba hokej też był bardziej popularny w Polsce niż jest obecnie.
No można powiedzieć, bo, bo rzeczywiście byliśmy wyżej w rankingu. Oczywiście tych krajów nie było tyle co teraz, bo, bo, bo nie, nie będziemy jakby wchodzić w szczegóły, bo kraje się przecież dzieliły i, i, i jest ich coraz więcej, ale, ale rzeczywiście mm, konkurencja jest teraz dużo większa. Wiele krajów doszło do wniosku, tak jak Szwajcarzy, Węgrzy, Włosi, czy nawet Anglicy, czy, czy nie mówię o Japonii, Korea, um, da, mają wielkie nakłady na, na hokej, mają, mają grupę trenerów z, często z Kanady.
Mhm.
I, i rzeczywiście zależy im na, na tym hokeju, żeby rozwijał się jak najbardziej. No a my niestety zostaliśmy w tyle, oczywiście jeszcze jak za um, czasów wspierania e, państw komunistycznych i tak dalej, za przemiany w osiemdziesiątym dziewiątym, to jednak wielkie zakłady przemysłowe wspierały, przeważnie kopalnie, dlatego południe, południe Polski było bardzo rozwinięte hokejowo i, i rzeczywiście mieliśmy sukcesy. No i później to zaczęło się e, niestety nie iść e, aż tak dobrym kierunk- w kierunku. W, wiele problemów miał polski hokej.
No teraz mam wrażenie, że niewiele mówi się o polskim hokeju. Generalnie nie jest taki sport bardzo promowany.
Nie, nie jest, nie jest to sport bardzo promowany, ale, no ale cóż, będziemy dalej walczyć, dalej się będziemy starać. Ja dalej uważam, że to jest jeden z najlepszych sportów I, i, i mam nadzieję, że za ileś lat, jak się zobaczymy, to, to To wtedy sobie powiemy, że widzisz, kilka lat temu było słabo, a, a teraz jest lepiej.
Było warto. Mhm.
Także zobaczymy. No.
Ty mając dziewiętnaście lat wyjechałeś do Szwecji, tam się dalej rozwijałeś, tam grałeś, ale chyba te początki nie należały do najprzyjemniejszych i najłatwiejszych. Wspominałeś w książce, że pojechałeś do obcego państwa, nie znałeś języka, wchodzisz do szatni, wszyscy się śmieją, rozmawiają, a ty czujesz się trochę nieswojo, bo nie znasz języka. Na... Chciałeś chodzić na treningi, ale na treningach znowu obawiałeś się, że ktoś cię o coś zapyta, o poprosi, a ty nie będziesz wiedział, co powiedzieć.
Rzeczywiście, ba-, początki były bardzo trudne i, i no, przeważnie tak jest, że początki są trudne.
Mhm.
Ale nie zapominajmy, w dziewięćdziesiątym pierwszym roku, jak wyjeżdżałem, e, jeszcze pamiętam, wizy były do Szwecji, w, to, to, to wydawało się trochę tak, że się jedzie na koniec świata, bo to jednak za, z, po drugiej stronie Bałtyku i, e, mm, i naprawdę przychodząc do, do, do pomieszczenia, gdzie jest dwudziestu kilku e, facetów, którzy rozmawiają w zupełnie innym języku niż ty, ty będąc dziewiętnastolatkiem, który byłeś cały czas w centrum z przyjaciółmi, ze znajomymi, ja to w kinie, ja to w kawiarni, w szkole, liceum, przecież szkoła średnia, aktywny, sport, drużyna, non-stop z ludźmi, a tutaj no, siedzisz w pełnej, w pełnej, w pełnym pokoju, ale generalnie sam, tak, no bo wyobraź sobie, że znajdujesz się gdzieś codziennie, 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 codziennie w miejscu, gdzie z nikim nie potrafisz się dogadać, bo twój angielski jest słaby, a szwedzki jest na, na poziomie zera.
Mhm. I to chyba było dla ciebie też... Mhm. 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 I tu siedzisz sam potem. Mhm. Mhm. Mhm.
Także musiałem zaczynać od nowa do szkoły, uczyć się języka i, i to wszystko jest rzeczywiście opisane w szkole, jak, w szkole, <laughs> opisane w książce, jak, jak, jak te, te, te początki e, i później cała kariera prze, prze, przebiegały.
Mhm. A nie myślałeś, kiedy było na początku tak trudno, żeby jednak może wrócić do kraju i tu się rozwijać? Bo wydaje mi się, że jeżeli można złamać człowieka, to najłatwiej jest na początku, kiedy przyjeżdża w nowe miejsce, nie do końca wie co i jak i pojawiają się pierwsze schody i wtedy najłatwiej jest odpuścić. Czy nie miałeś takich myśli, że...
Tak, to znaczy to dlatego nie jest, nieskromnie powiem, za dużo takich karier właśnie, które, które gdzieś toczą się za granicą, gdzie, gdzie ludzie nie tylko znajdują się i nagle po roku wracają, bo, bo coś im nie wyszło, albo coś zaliczyli, albo coś zrobili, ale niestety nie mogli tego pociągnąć przez wiele, wiele lat na wysokim poziomie, bo, bo to nie jest to, że ktoś nie potrafi bramki czasami strzelić, czy, czy, czy jeździć na łyżwach, tylko, tylko właśnie to, żeby się dostosować do, do tego całego, do tej całej zmiany życia, gdzie nie zapominajmy, że nie było Skype'a, że nie było <laughs> tanich linii lotniczych, gdzie każdy cię mógł odwiedzić, kolega nie, nie, nie musiał akurat wydawać majątek na bilet lotniczy.
Mhm. Mhm.
Nie było, nie było przecież tak otwartej Europy, nie było tego, że jednak młodzież już teraz w Polsce coraz więcej zna języki. No przede wszystkim, przede wszystkim jesteś sam i, i musisz, musisz o to walczyć, bo wiesz, że jeżeli wrócisz, to nie wiadomo, kiedy ci się ta okazja znowu przydarzy, żeby, żeby pokazać, na co cię stać, ale oczywiście musisz rywalizować wtedy nie tylko sam z sobą, ale, ale przecież z, z kolegami z drużyny, którzy, którzy będąc jako lokalni zawodnicy zawsze mają większe szanse, że, że przy równych poziomach no zawsze się bierze tego zawodnika z, z danego kraju, a nie, a nie, a nie z, z innego kraju.
Mhm.
Tym bardziej, że ja przyjeżdżałem z Polski, nie, nie wtedy ze Związku Radzieckiego czy z Czechosłowacji jako świetny zawodnik i hokeista, tylko przyjechałem jako junior, praktycznie dziewiętnastoletni.
Mhm.
To, że grałem i akurat zdobyłem w Polsce nagrodę Złotego Kija za najlepszego zawodnika, to, że już grałem w reprezentacji Polski seniorów, to, że już byłem na Mistrzostwach Świata, na pewno dużo mi pomogło i to doświadczenie wniosło, ale, ale dalej to było dla mnie coś nowego.
Mhm. Mhm. Przez kilka lat grałeś też w lidze N H L i ty powiedziałeś, że to jest niby atrakcyjny świat, ale pełen niebezpieczeństw. Dlaczego niby atrakcyjny i jakie niebezpieczeństwo miałeś na myśli?
Atrakcyjne jest bardzo, tak, no bo grasz w najlepszej lidze na świecie, zarabiasz niezłe pieniądze. Um, Chciałem powiedzieć najlepsze na świecie, ale już nie do końca, bo liga rosyjska już <laughs> zaczyna przebijać zarobkami e, zawodników z ligi N H L.
Mhm.
I, i latasz prywatnymi samolotami, masz wspaniałe szatnie, gdzie przebierasz się, gdzie są dywany, gdzie pachnie, gdzie jest prany sprzęt praktycznie codziennie, gdzie jest układany przez inne osoby, gdzie nigdy nie nosisz tej torby hokejowej kijów, bo robią to za ciebie ludzie, którzy są zatrudnieni w klubie.
Mhm.
No wiesz, trafiasz nagle na, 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 na top of the top i, e, i życie jest przyjemne, tylko że ta konkurencja jest codziennie, walka jest niesamowita, presja jest niesamowita, codziennie kilkanaście, kilkunastu dziennikarzy, kilka kamer, codziennie się rozmawiasz z nimi, dlaczego poszło tak, a nie inaczej, dlaczego ten trening wyglądał tak, dlaczego grasz w tej formacji, dlaczego nie strzelasz bramki, dlaczego akurat strzelasz bramki, coś się takiego zdarzyło.
Mhm. Mhm.
Jak gdyby, no, pytań można zadawać tysiące, codziennie mecz, co drugi dzień, praktycznie co trzeci dzień mecz, przeloty, wyloty, czterdzieści, czterdzieści jeden meczów na wyjeździe, wiadomo, że to Stany Zjednoczone i Kanada. Nie macie w domu, ta rozłąka, to te, te, te ciągłe podróżowanie, przebywasz więcej z, z, z kolegami z drużyny niż ze, niż ze swoimi przyjaciółmi, z którymi może chciałbyś przebywać, albo ze swoją rodziną.
Mhm.
Także e, żyjąc na wysokim poziomie, nagle, nagle będąc tym słabszym, tracisz, tracisz pracę, trafiasz do innej drużyny, gdzie, gdzie zarabiasz dziesięć dwadzieścia razy mniej. Twoje życie zaczyna się zmieniać.
Mhm.
Ten samochód, który już miałeś, nagle nie stać cię na niego, albo ten dom, w którym mieszkałeś, już nie jesteś w stanie zapłacić za niego czynsz. Musisz zmienić mentalność, tak.
Mhm. Grałeś i w Szwecji, i w Finlandii, i w Stanach, i w Kanadzie, i w Szwajcarii. To dlaczego zdecydowałeś się na stałe jednak po zakończeniu kariery osiąść w Polsce?
Tu czuję się w domu tak naprawdę.
Mhm.
Um, tu mam tych prawdziwych przyjaciół, których znam ponad trzydzieści lat. I chyba, i chyba to jest to. Znaczy ja też uważam, że, że, że chcę coś dać też i dla hokeja, i dla tych dzieciaków, z którymi się widuję i gdzie propagujemy sport, gdzie jeżdżę po szkołach, po, po, po różnych spotkaniach.
Mhm.
Także e, jasne, że można było mieszkać za granicą, ale tak jak powiedziałem, Tu jest mój dom i, i, i tutaj chciałem spróbować żyć, bo, bo tak naprawdę pół życia spędziłem w Polsce, pół życia za granicą.
Mhm.
Teraz zaczyna być już trochę więcej tych lat po stronie polskiej, no bo ostatnie pięć lat jestem, jestem w Polsce.
A teraz wielokrotnie polscy piłkarze przy okazji różnych wywiadów są pytani, czy oni widzą różnicę w graniu w klubowych barwach, a tym, jak się gra w reprezentacji z orzełkiem na, na piersi, a jak to wygląda z twojej perspektywy? Inaczej się gra dla kraju, a inaczej dla klubu?
Znaczy, ja uważam, że dla kraju to jest większe wyzwanie i, i powiem szczerze, że nawet jak w N H L były przerwy w rozgrywkach, e, specjalnie dlatego, żeby ci najlepsi pojechali na, na przykład do Nagano, na Igrzyska Olimpijskie, e, czy do Torinu, e, do Turynu, e, to Kanadyjczycy często zarzucali im, czy nawet dziennikarze, czy kibice, że, że tak jak grali Czesi, albo Rosjanie, albo Finowie, e, dla swoich reprezentacji z takim poświęceniem, to oni nigdy ich nie widzieli w barwach klubowych, żeby grali z takim poświęceniem.
Mhm. Mhm.
Także ja wiem, do czego zmierzasz, że, że wydaje się, że polscy piłkarze grają lepiej w, w, w klubowych niż w reprezentacji, a tutaj w, u hokeistów było zupełnie na, na odwrót.
Mhm. W klubach. Mhm.
Ja też przyjeżdżając do Polski, e, czy grając w polskiej reprezentacji, no naprawdę dawałem z siebie wszystko i chciałem wypaść jak najlepiej, bo czasami zamieniłbym tych dwadzieścia czy trzydzieści meczów z tych osiemdziesięciu dwóch, które grałem w sezonie w Stanach Zjednoczonych, na, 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 nawet na, na ten jeden dobry mecz w reprezentacji Polski. Także dla mnie to jest niezrozumiałe, że, że, że to aż idzie w tym kierunku, tak?
Mhm.
Że, że nagle kibice zadają sobie pytanie i ja czasami też, że jak to jest. Ale to jest dziwne, że no, wracając do, do, do clou pytania, to było coś wyjątkowego założyć koszulkę z orłem na piersi.
Mhm. Wielokrotnie też sportowcy po zakończeniu swojej zawodowej przygody z dyscypliną, którą uprawiali, decydują się na zostanie trenerem, a ty zapierasz się i twierdzisz, że nie byłbyś dobrym trenerem. Dlaczego tak sądzisz?
Ja nie do końca mówię, żebym był dobrym, tylko nie zawsze, nie zawsze dobry zawodnik może być dobrym trenerem, ale z drugiej strony e, nie wiem, co się wydarzy za dziesięć czy dwadzieścia lat. Na razie nie mam takiej, takiej, takiej motywacji, pasji, e, żeby, żeby, żeby zostać trenerem, żeby być trenerem.
Mhm.
Nie wiem, czy mi się do końca nadawał. Myślę, że mógłbym być trochę za bardzo nerwowy i agresywny w stosunku do zawodników, bo, bo ja miałem często takich trenerów, którzy właśnie...
Mhm.
W N H L zupełnie to inaczej wygląda. Pamiętam, Krzysiek Oliwa kiedyś przyjechał na zgrupowanie kadry, zaczął łamać kije, wyzywać zawodników, wchodzić im na ambicje i nagle oni wszyscy w ogóle wystraszeni, jak to jest możliwe w Polskim Związku Hokeja na Lodzie, jak to jest możliwe, że można krzyczeć na zawodników.
Mhm.
Znaczy, u nas to było normalne, ja też o tym w książce piszę, że, że sport nie jest wcale, dem-, to nie jest wcale, tam nie ma demokracji.
Mhm.
Tam jest, tam jest jeden boss, który, który, który robi co chce, jest dyktatura i, i jesteś albo zjechany, albo wyzwany od najgorszych.
Dyktatura.
Jeżeli ci się nie podoba, możesz zawsze wyjść drzwiami i nigdy nie wracać, nikt, nikt się tą nie będzie przejmował.
Mhm.
No i, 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 bo obawiam się, że mógłbym być tego rodzaju trenerem. Czy to by było dobre? E, trudno powiedzieć z drugiej strony. Mm,
Czyli mam rozumieć, że nie mówisz, że nigdy nie.
Nie, znaczy, bo to też jest takie wyzwanie, które, które może kiedyś nagle poczuję, żeby było fajne.
Mhm. Miałem trochę wrażenie, że od sportowców, którzy mieli wysoki poziom, reprezentowali wysoki poziom, trochę wymaga się tego jednak, żeby jest taka trochę, nie wiem, mam wrażenie presja, że skoro był takim super zawodnikiem i tyle robił, no to na pewno będzie dobrym trenerem i powinien coś w tym kierunku zrobić.
No, Zbyszek Boniek miał być dobrym trenerem, nie, nie do końca na przykład się to udało, tak, także...
Mhm.
Um, także tak jak powiedziałem, no nie, nie mówię nigdy nie, nie, na pewno nie teraz i na pewno nie przy tej okazji.
Mhm.
Wydaje mi się, że bardziej by mi odpowiadało na razie może to, co, to, co zostało mi zaproponowane, bycie dyrektorem sportowym w, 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 w klubie w Gdańsku.
Mhm.
Um, Oliwia, klub Oliwia będzie się nazywał. I to, to, to są takie małe kroki do przodu, tak?
Mhm. Ty należysz też, też do tych sportowców, któ-, którym od czasu do czasu zdarza się romansować z show-biznesem. Czasem można cię zobaczyć na różnych pokazach mody, na różnych eventach i przez to, że pojawiasz się na takich imprezach, często jesteś później wrzucany do jednego worka z napisem celebryci. I w tym worku też często są osoby, które tak naprawdę niczego nie osiągnęły, są po prostu znane. I są też osoby, które mają bardzo duży dorobek, tak jak ty, i też są wrzucane do tego samego worka. Czy to cię trochę denerwuje, czy już przestałeś na to zwracać uwagę?
Ja przestałem na to zwracać, zwracać uwagę, bo, bo też widzę różne komentarze, czy tam Kuby Wojewódzkiego, czy kogoś, oczywiście kto to jest celebryta, czy tam Marcin Prokop, kto jest celebryta, a kto jest gwiazdą, albo kto coś zrobił. No, znaczy celebryta to jest taki, że jest znany, bo jest znany, tak?
Mhm.
Znaczy nie chcę, nie chcę się powtarzać. Znaczy ja na tyle jestem, żeby nie przesadzić, na tyle jestem pewien tego, co zrobiłem i, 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 i wiem, co zrobiłem, jakie mam osiągnięcia.
Mhm.
Tak naprawdę um, na prawie czterdzieści milionów osób w tym kraju, no nikt, szczerze, no nikt nie zrobił hokejowej kariery tak, jak mi się udało dojść na sam szczyt i zagrać w meczu gwiazd wśród najlepszych zawodników na świecie i grać przez prawie dwanaście lat w lidze N H L.
Mhm.
Krzysiek Oliwa był, był następnym, który, któremu się też udało i notabene akurat też z miasta Tychów wywodzi się. E, także gdzie, gdzie czasami jesteś wrzucony, znaczy, bo to jest tak, oni są celebrytami dlatego, że są celebrytami, a my może niektórzy z nas zostali celebrytami, no bo pokazaliśmy się w paru innych mie- miejscach, czy, czy byliśmy w paru programach, czy w różnego T V show, które, które mają miejsce.
Mhm. Mhm.
E, czyli oni trafili dlatego, że, że byli cały czas gdzieś, a my trafiliśmy, że zrobiliśmy to, co zrobiliśmy, dlatego zostaliśmy też zaproszeni do tej całej zabawy, tak?
Coś nam się udało. Mhm.
No i jak gdyby wszyscy są w jednym worku, a teraz każdy sobie może jakoś tam sam wyjaśnić, dlaczego jest, a dlaczego nie jest i kto co zrobił i, yy, i kto może, kto może jak gdyby oprzeć się na, na, o to, co, co zrobił i, i czego dokonał.
Mhm. Mhm.
A, no jasne, nie każdy, nie każdy tak może, yy, może zrobić, czy, czy przejść nawet do jakiejś tam historii, tak? No bo to yy, ja mam nadzieję, że jeszcze jakiś zawodnikowi, jakiemuś zawodnikowi uda się yy, z Polski wyjechać i trafić do najlepszej ligi na świecie.
Mhm. A show-biznes to jest generalnie świat, który cię jakoś interesuje, kręci, czy traktujesz to jako hobby, rozrywkę, gdy czasem wieczorem nie masz co zrobić?
Tak, bardziej właśnie takie wyzwanie, hobby, rozrywka. Um, tym bardziej wiemy, inni sportowcy na świecie też czasami są miksowani właśnie z tym, z tym show biznesem.
Mhm.
E, I to po prostu jest takie jakieś tam koło, gdzie, gdzie ludzie się spotykają raz na jakiś czas, czy przy jakiejś okazji imprez, czy, czy eventów, czy... E, ale to nie jest coś, co, co do, do, jak gdyby do czego dążę, bo,
Mhm.
bo wolałbym rozwijać się w tym, czym, w czym się rozwijam i mam nadzieję, że, że hokej też będzie coraz bardziej prężnym, prężną dyscypliną i, i, i tutaj rzeczywiście sporo jeszcze do zagospodarowania.
Mhm. A na przykład propozycję udziału w Tańcu z Gwiazdami byś przyjął, czy niekoniecznie?
Ja już opowiadałem chyba, nie wiem, czy w wywiadzie, czy w książce, chyba w książce nie, ale, ale ja miałem propozycję od, przy każdej edycji, <laughs> także e, nie, przy, nie przyjąłem tej propozycji, bo e, nie czułbym się chyba komfortowo i to nie jest, e, to nie jest to, co bym, co bym chciał robić, ale na przykład niestety nie mamy tak jak w Stanach Zjednoczonych Golf Channel, czyli kanału golfowego, gdzie, gdzie znani sportowcy mm, mają swój show golfowy na przykład i są trenowani przez naj, najlepszych, najlepszych trenerów na świecie.
Mhm. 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 Mhm.
I teraz właśnie takiemu projektowi poddał się Michael Phelps, wcześniej Charles Barkley, wcześniej jeszcze inni zawodnicy.
Mhm.
Także no, w to bym wszedł bez problemu.
Czyli jakby w Polsce był golf z gwiazdami, to byś wszedł, tak?
W to bym, w to bym wszedł bez problemu.
Mhm. Ty powiedziałeś też kiedyś, że hokej jest życiowym tematem, a pasje są i odchodzą. W takim razie, jakie pasje oprócz tej golfowej są u ciebie obecne?
No i hokejowej i, i generalnie sportowej, tak, ale no nie, no, znaczków nie zbieram, motylów nie, kole-, nie kolekcjonuję, e, obrazów też nie do końca, także no, znaczy to, to jest takie, wiesz, nie, naprawdę jestem bardzo aktywny i, e, i rzeczywiście ten sport jest przede wszystkim, oczywiście rodzina, ale tutaj bardziej mówimy o zawodowych aspektach życia, nie, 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 nie rodzinnych.
No tak, a... Mhm. Mhm. Mhm.
Także e, sport, sport, jeszcze raz sport. E, oczywiście, że, że spotkanie się z przyjaciółmi, czy, czy pójście do dobrej restauracji, czy na jakiś dobry film, to jest zawsze przyjemne chyba dla każdego.
Mhm.
E, czy pojechać gdzieś na narty, czy w fajne miejsce, mm, poodpoczywać, ale, ale bycie aktywnym i, i właśnie teraz zbliża się sezon golfowy za niedługo, już powoli kończy się hokejowy, bo Mistrzostwa Świata właśnie my w Doniecku, później Mistrzostwa Świata Elity w, w Sztokholmie i w, i, i w Helsinkach.
Mhm.
No i praktycznie już później w czerwcu finały Ligi N H L. No ale później lato oczywiście bardzo golfowe, no a później od września zobaczymy, jakie będą nowe wyzwania.
Mariusz, ja ci w takim razie życzę tej dalszej aktywności, życzę ci sukcesów golfowych, no i spełnienia na, na każdej z płaszczyzn, którą się zajmujesz. I bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo. Pozdrawiam wszystkich. Dzięki.
A Państwu dziękuję za uwagę. Do zobaczenia już wkrótce podczas kolejnego wywiadu.